Zuzanna Dąbrowska, Telewizja wPunkt. Dzień dobry. Dzisiaj rozmawiamy o lewicy, bo nowa lewica po kongresie próbuje w sposób praktyczny łączyć struktury. Przecież tylko część wyborów odbyła się jak do tej pory, więc zapytam o ten proces łączenia się i o to, co z niego wynika i o to, dokąd lewica chce iść, ludzi, którzy działają praktycznie w tym procesie zjednoczenia. Paulina Piechna-Więckiewicz, wiceprzewodnicząca Nowej Lewicy, wybrana na niedawnym kongresie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, Piotr Kusznieruk, szef podlaskich struktur Nowej Lewicy. Mam wrażenie, że wy jesteście trochę takimi saperami, którzy... No, Paulina ma doświadczenie partii Wiosna, Piotr Kusznieruk Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale wy się tymi gorącymi kartoflami...
Ja nawet podwójne mam.
Właśnie, ty masz nawet podwójne. Macie to w rękach, musicie to jakoś zlepić. Co jest najtrudniejsze? Paulina.
Wydaje mi się, że no to już tak jest taka kuchnia właściwie, ale ja wychowałam się w SLD, w takiej bardzo mocno zhierarchizowanej strukturze partyjnej, z określonymi zasadami, z wielkimi radami wojewódzkimi, krajowymi, z kołami, powiatami, które się spotykały, miały swoją zasadę, swoją kulturę pracy. Wiosna to przede wszystkim ludzie, którzy, wiele z nich wywodzi się z organizacji pozarządowych, stamtąd czerpie doświadczenia takiego wspólnotowego działania.
Spontaniczność i anarchia.
Nie wiem, czy anarchia, na pewno spontaniczność, na pewno po prostu inny rodzaj kultury pracy i organizacji tej pracy. I myślę, że to jest też jakiś taki... Ja nawet nie wiem, czy to jest problem, bo to na pewno jest coś, co może gdzieś tam sprawiać jakieś problemy, ale w gruncie rzeczy na koniec całej tej historii może sprawić, że wszyscy się czegoś od siebie nauczymy. Bo takie jest moje doświadczenie też, że czerpałam wiele z partii, z jej organizacji, z pracy z ludźmi, a potem też miałam okazję uczyć się tego, współpracując z organizacjami pozarządowymi zupełnie na innych zasadach. I tak naprawdę teraz uważam, że to było bardzo wzbogacające doświadczenie i pozwala mi się poruszać jako polityczce też w różnych środowiskach, rozumieć je, bo to jest jednak ważne, żeby szanować to, w jaki sposób drugi człowiek pracuje, w jaki sposób żyje.
A co zostało SLD z tych lat potęgi, premierów, prezydenta? Przecież Podlasie to jest region, w którym wyjątkowo dobrze hasła lewicowe się przyjmowały. Mówiło się, że to jest takie, no może nie czerwone zagłębie, ale trochę czerwony, czerwony wschód, wielokulturowość, atmosfera dla lewicy. Co zostało organizacyjnie z tamtych czasów?
Zostały sprawne struktury. Ja zaczynałem w Podlaskiej Lewicy w 1999 roku, kierowałem młodzieżówką lewicową od samego początku. Na początku był chaos, tak jak teraz jest trochę chaos, a potem dobrze wyszło. Weszliśmy do Sejmu i zaczęło to wyglądać dobrze. Natomiast jeśli chodzi o funkcjonowanie, no to w Podlaskiej Lewicy zostało dużo działaczy samorządowych, którzy w różnej formie, albo trochę samodzielnej, albo trochę pod naszym szyldem prowadzą działalność samorządową. Zostało dużo ludzi, którzy może już nie są aktywnie działającymi osobami w samorządzie, ale stanowią jakąś taką ostoją pomoc i taką pomoc mentorską w tym zakresie, czyli nie wiem, byli starości powiatowi, byli burmistrzowie miast powiatowych, byli wojewodowie.
Ale to bogactwo czy bagaż? Bo czasem jest tak, że takie osoby, które robiły karierę polityczną, czują się bardzo ważne, najlepiej poinformowane, a przychodzi młode pokolenie i mówi, nie no, gdzie wy się tam nie znacie się wcale.
No one się czują bardzo, ale ja powiem w ten sposób, one się czują bardzo ważne, ale to też w wielu wypadkach pomaga w wyborach, pojawia się jakieś tam doświadczenie. Natomiast no trudno zestawiać te dwa pokolenia ze sobą. Ja na szczęście jestem pośrodku jeszcze, więc rozumiem i tych starszych i mam nadzieję, że jeszcze rozumiem może nie najmłodsze pokolenie, ale te takie trzydziestokilkuletnie czy trzydziestoletnie też jakoś tam rozumiem. I to jest, no po prostu trzeba nad tym pracować, żeby to połączyć. Natomiast tych ludzi działających w strukturach SLD jest bardzo dużo i ich nie można po prostu.
Ile to jest bardzo dużo? Możemy podać rząd, wielkość.
W moim województwie jest to powyżej 500 osób. Poprzedni kongres wojewódzki, gdzie wybieraliśmy delegatów w stosunku 1 do 5, no teraz trochę ta część zmalała, no to było 137 osób. W związku z tym to są osoby, które aktywnie płaciły składki i jakoś tam działały. I na kongresie było widać te osoby. Teraz będzie kolejny kongres wojewódzki, to się tak naprawdę jeszcze bardziej dokładnie policzymy i będziemy mogli, że tak powiem, to obejrzeć. Natomiast no, to jest tego typu skala ludzi. W niektórych małych miastach powiatowych mamy bardzo duże struktury.
Paulina, powiedziałaś o tym i tej innej kulturze działania w obu partiach, które się zjednoczyły. Co jeszcze jest wyzwaniem w budowaniu nowej lewicy? Może różnice dotyczą programu, a może dotyczą kierunku, który chciałoby się przyjąć. Czy właściwie można powiedzieć, że to są tylko te problemy, które występują, są tylko organizacyjne, logistycznie, a kierunek jest znany, program jest wspólny, właściwie nie ma o czym gadać. Jak to jest?
Na pewno są jakieś kwestie, które są związane z programem, jakieś pojedyncze, dosłownie kwestie, które mogą stanowić może nawet nie tyle co zarzewie konfliktu, ile jakiś przyczynek do dyskusji po prostu, że trzeba jeszcze może je przegadać. Ale ja chyba należę do jednej z nielicznych, które uważają, że tak naprawdę nas programowo tyle łączy, że bo to nie jest takie proste, że wszyscy działacze Wiosny są bardziej związani z kwestiami liberalnymi niż wszyscy działacze Sojuszu Lewicy Demokratycznej, działacze czy działaczki, osoby działające. Bo jesteśmy różni, tak jak w Wiośnie jesteśmy różni, tak jak w SLD jesteśmy różni. Ja wychowywałam się w jednej partii, w drugiej byłam od początku, więc znam te wszystkie osoby, ponieważ też bardzo uczestniczyłam w procesie łączenia, jednoczenia, więc mogę powiedzieć, że wiele z nich znam z imienia, nazwiska, ich historię. I mam wrażenie, że to jest po prostu taka lewica po połączeniu, która niesie za sobą różne nurty, ma w sobie różne nurty i że wbrew pozorom, jak już przestaniemy zajmować się tymi wszystkimi sprawami formalnymi, nagle może okazać się, że podział nie jest podziałem, mam nadzieję, że w ogóle nie będzie żadnych podziałów, ale mówimy o tym formalnym, że ten podział nie przebiega przez frakcje, tylko że właśnie on będzie przebiegał wzdłuż zainteresowań, aktywności, tego, że ktoś bardziej chciałby skupić się na walce o prawa człowieka, w tym na przykład na kwestiach związanych z aborcją, na kwestiach związanych z prawami osób LGBT, a ktoś będzie bardziej chciał się skupić na prawach pracowniczych, na walce z umowami śmieciowymi, a jeszcze ktoś najbardziej będzie zainteresowany pracą nad budżetem państwa i pewnie okaże się, że ci ludzie są z obydwu stron, wspólnie będą nad tymi rzeczami pracować, nie bacząc zupełnie na przeszłość polityczną, bo przecież tak naprawdę w partii, w każdej partii politycznej to, co powinno być najważniejsze, to właśnie ten program i to, w jaki sposób wychodzimy do ludzi i go prezentujemy. I to też niesie pewną nadzieję, bo kiedy mówiłam o tej kulturze pracy, kulturze organizacyjnej, Często, i to mi się zawsze nie podobało, bez względu na to, ile miałam lat i w jakiej organizacji byłam aktualnie, chociaż zawsze na lewicy, pragnę to podkreślić, to wyśmiewanie się na przykład z zaangażowania seniorów i seniorek w partię polityczną, w SLD. To są ludzie, którzy latami po prostu nieśli lewicową nowinę, jeśli już tak <laughs> szumnie mogę powiedzieć, wśród swoich sąsiadów, sąsiadek, co jest naprawdę wielką zaletą w polityce, dlatego że no, dużo lepiej słuchać od sąsiada, od sąsiadki w takim małym kręgu, w małej społeczności, w najbliższej społeczności lokalnej, ponieważ tym osobom bardziej ufamy. Takie osoby są bardzo cenne dla lewicy. Z drugiej strony to doświadczenie aktywistyczne z organizacji pozarządowej wielu osób z Wiosny pozwala jakby pogłębić tą naszą mobilność organizacyjną, no bo to są ludzie, którzy wychodzą, mają zwyczaj bardziej działać właśnie w ramach happeningów, bardziej działać na ulicach i to wspólnie no, może nam rzeczywiście pozwolić na to, że będziemy dosłownie wszędzie. To znaczy lewica będzie wyskakiwać po prostu z każdej lodówki.
No dobrze, ale
I dobrze.
potrzebujecie synergii. O tym będziemy rozmawiać za chwilę w następnej części naszej rozmowy, ale ja mam jeszcze jedno pytanie z spółki remanentów. Przecież Wiosna powstała z rozłamu. Pojawiła się nowa organizacja, która powiedziała, my to zrobimy lepiej niż SLD. Czy SLD już, ludzie z SLD wybaczyli wiośniarzom to, że kiedyś odeszli?
No jak widać tak, to znaczy zdarzają się różnice zdań. Te różnice zdań też się zdarzały wewnątrz SLD, były różnego rodzaju frakcje w różnych okresach. W związku z tym no, na szczęście połączyliśmy się, to jest dobrze. Ja to, co Paulina powiedziała, to też jest sprawa kompetencji politycznych, o których rozmawialiśmy. To znaczy te starsze osoby bardzo działają aktywnie i one się bardzo angażują. <laughs> Niektóre poświęcają naprawdę mnóstwo czasu na tą działalność polityczną, mimo że nie zajmują się tą polityką tak bardziej niż w ramach zainteresowań. Natomiast to na przykład taka pozytywna cecha, nigdy nie mieliśmy problemów ze zbieraniem podpisów pod listami, bo po prostu przyjdzie kilka osób, które po prostu wezmą listy, pójdą po sąsiadach i oni wiedzą, który sąsiad podpisze, że tak powiem, tą listę. A z drugiej strony no, uważam, że w ostatnim okresie te kompetencje aktywistyczne, chociażby w mediach społecznościowych, chociażby przy nagłaśnianiu różnych akcji, no one były bardzo słabe w ramach tych starszych struktur SLD i mimo nawet uruchamiania jakichś szkoleń, jeśli chodzi o Facebooka i tam inne działania, nie udawało się tego podciągnąć, natomiast ludzie z Wiosny robią to naturalnie, oni tym żyją.
W związku z tym no to jest, myślę, że jakaś tam pozytywna cecha, która na pewno da dużo dobrego, że po prostu akcje, które realizowaliśmy, będą lepiej nagłośnione i lepiej przygotowane. Bo dotąd lokalne działania społeczne były po prostu realizowane, ale już z nagłośnieniem tych działań społecznych, za wyjątkiem małego grona, które to widzi albo które o tym wie, no nie było o tym głośno. Tak?
Tak, to jest to słynne, jacyś ludzie wykonują ciężką pracę, na przykład od lat nad jednym tematem, a potem wychodzi ktoś i mówi gdzieś publicznie, na szerokiej, i co ta lewica robi? No i właśnie robi, tylko czasami niekoniecznie coś tam się widzi.
Nie wiem, no ale na przykład ja chciałem ze swojego regionu powiedzieć, no sprawa związana z Puszczą Białowieską i z wycinkami w Puszczy Białowieskiej i z zapewnieniem społecznego wsparcia dla mieszkańców z otuliny Puszczy Białowieskiej jest w ogóle temat lewicowy od lat. Próbujemy tą sprawę załatwić. Przez to, że nie był nagłaśniany, no to dopiero przy dużej akcji, kiedy zaczęto wycinać drzewa w Białowieży, zorientowano się, że ci ludzie mieszkający w pobliżu Parku Białowieskiego mają nieco inne zdanie, dlatego że rozszerzając park zabrano im miejsca pracy, zabrano im życie, zamknięto po prostu obszar.
Wrócimy do konkretnych tematów i do Puszczy Białowieskiej już za chwilę, bo zakończyliśmy część powiedzmy lekkich rozliczeń na lewicy, a zaraz zajmiemy się tym, co może nam dać synergia.